Dobra, panowie, niedziela, targowisko miejskie w Elblągu. <laughs> Siódma pięć. Coś dogramy. Widziałem szefa mafii. Dzidował na rynek. Leszko. Klatka trzydzieści złotych.
Siedem, siedem.
Cześć kolego.
Ty z Krakowa mnie przysłali ten film, coś ty zrobił.
I co chcieli?
Do, do, do Pawlaka wysłał, a Pawlak do mnie.
I co chcieli?
Co? No nic, no bo pokazali, że ja stoję.
Aż tam... Aż cię, aż cię tam znaleźli?
No. To z Krakowa film przyszedł do, do tego, to trzeba...
Przemuś, jak będziesz patrzył, zobacz, czy moich jaśniaków nie ma. No, murzynów. I co tam prezes było coś jeszcze?
Nie.
Sprzedałeś?
Nie, krymkę sprzedałem.
Już jesz?
Jadę, bo do roboty muszę.
O,
Później jadę do kościoła na
za piętnaście ósma.
Cześć Andrzej.
Twoje cuda?
Tak.
Jaka cena takich widynów?
No, dzisiaj po dwadzieścia trzydzieści za sztukę.
A czemu dzisiaj? Niedziela?
Tak, niedziela i taki mam po prostu kaprys.
Ładna pogoda. A, dzisiaj promocja. Dobra. Taki ładny newek. Nie ma nikogo, bo byśmy zapytali. Ale to jest cała para. Pana te... Cześć, cześć. Pana te neweczki? Tak. Jaka cena? siedemset złotych. Laleczki. Ładne, nie? siedemset złotych para newków. Coś ładnego chociaż w klatce. Oleszko już jest.
Dobry wieczór, panie.
Doszłeś? Co nie chciałeś jechać ze mną?
Bo nie chciałem, mówię,
Już było bli blisko było, nie?
A tak.
Przemek jest gdzieś. Gdzieś chodzi, zaraz. O, Przemo. Leszko cię szukał. W czapce.
Dzień dobry. Cześć panu. Ponagrywać. Jak te żałobniczki ci chodzą, łapciate?
Bardzo ładnie.
Ładnie?
One zajebiście chodzą.
To czemu wynosisz?
Stare i młode. No bo ja mam kurwa po dwóch parach, wiesz ile uchowałem?
A, bo to...
szesnaście chyba młodych. Już chyba osiem sprzedałem.
Te?
One kurwa tym karmią wszystko, nie? A chodzi się zajebiście.
Radziu, masz go? Z którymi? Z którymi on jest?
No i za, i za, za to, że fotografujesz, już koniec.
Na locie próbnym zginął mój gołąb. To właśnie o nim mówiłem.
W nowym stawie na fontannie siedział.
W nowym stawie na fontannie, nikt go nie złapał w gołębniku, tylko w rękę. Później podejdę. Muszę zapłacić za niego dwa wina. Co?
Dwa tanie piwa.
Dwa tanie piwa. Nie, to mój, we złapali go na fontannie. Ale gdzie ja go włożę? Panowie, damy pauzę. Gołąbka gdzieś włożę. Ale jaki. Idziesz do Andrzejka. Na próbnym. Wsadziłem go do busa. Ale ciemny taki. Z piórkiem. Coś mi to... Ale moja obrączka, mój gołąb na dwieście procent. Czerwone skówki. To zakładałem od kolegi.
Kilo mają, ważymy na wagę.
Bocianki, blązwinerki. Widziałeś, jakie ładne newki tam ma? Idź zobacz tam na rogu, siedemset złotych, piękne. Na rogu z widynami tam, zobacz, tam o. Ale o weź się o tym, powiedz mi, czy są tyle warte.
Jest po prostu lepiej, nie? Puszczałeś na loty dzisiaj, czy nie?
Nie, ostatnio. Dzisiaj dawali tam na po pięć sztuk i sami się składali, trójka wygrywa, nie? Będą puszczali trzysta sześćdziesiąt kilometrów, nagram film. I ten z tego W G, zdrowy ptak. Dzisiaj finał, nie?
Ten czerwony to jest samiec, samica, czy
Co to za rasa, proszę pani, ty?
Nawka orientalna.
Jaka cena? Za parę? Ładny, nie? Już mnie osrały. Szukamy jednego tygrysa, ale go nie ma, bo mamy przygotowany prezent. O, fambolek jest, widzę. Fambolek jest. Kupuję karmę dla, widzę, dla... Co to jest, proszę pana?
Yy, tu jest kogucik.
Kogut czy kurka? Ile?
Trzy dychy.
Kurki nie masz takich w domu. A dzisiaj miałeś kurki? Kogucik to będzie się lał z moimi, nie? Bije się? Wal, walczy trochę?
Nie, raczej nie.
A w domu macie takie?
Koleś, kiedy jedziesz?
Później podejdę do ciebie. Jest jeszcze w domu coś? A skąd jesteście?
Yy,
Z Pasłęka? Zaraz podejdę, może kupię kurki. Ola chciała kartofle. Ile ten gdański, proszę pana?
dwadzieścia złotych.
dwadzieścia złotych. dwadzieścia złotych. Pyle kury? To koguty czy kury?
Koguty.
Koguty, nie? Koguty to i dwadzieścia. Bocian łapciaty. Jest dużo gołębi, panowie, duży rynek, duży, duży. O tu po pięć złotych. Jak leci, cena elegancka. Cena, cena elegancka, pan Bolesław, o tutaj o. Cześć, kolego. Łysy, na, na dniach będę.
Co?
Na dniach będę.
Słuchaj, Jolka, Jolka, Jolka.
Bolek się przygotowuje też na loty. Weź, weź.
O, zobaczcie, warszawiak, jak warszawiak, zobaczcie. I po co, po co, po co, warszawiak. To, to, to też z mafii, kurwa. Zobaczcie. Z... Grzecznie, bądź będziesz oglądany.
No to, grze, to grzecznie mówię, przestań.
Urosłeś czy co, czy schudłeś? Zobacz, jaki kapelusz ubrał z Warszawy, warszawiak, nie?
Ty z samego rana mnie wkurwia.
A, no to trzeba go, trzeba go zjebać go.
Ale filmuję ciebie.
Uspokój się, żona będzie oglądała.
Tak? Nie, ona, a nie, ona może.
Bo to...
A po co?
<laughs> O, pa...
To cepelka jest?
To jest y, ce cepelek.
Pokaż, powiedz. Czy podobny?
Podobny, podo podobny.
Cepelka, cepelka, cepelka.
Ale ładna. Ile dałeś?
Nie, dostał ten, tam Mirek.
Ale taka główka, coś taka jakby była coś z czymś innym.
Ty, to, to
Bo cepel ma taki łeb okrągły ma trochę.
No.
Mirkowi żeśmy dali go.
No to właśnie się, się pytam, czy to jest cepelka, czy, czy to
A ma coś... Takie, no, takie...
No. No właśnie, takie coś.
Oni mają głowy okrągłe takie, wiesz, więcej.
Za dziwną głowę ma, za ładno, nie?
Jak dryjer ma taką głowę, a ona ma taką trochę inną.
I dzióbek powinien mieć troszkę
No.
Wiesz co to jest?
grubszy.
I grubszy dziuber.
To jest kurwa Rajzentasza, kok kurwa dla mnie. <laughs> No, dlatego go oddałem za darmo.
Ale do, do, do cepla dobrze. O.
Bo ci powiem, ślipia to czarne, ślipia ma czarne dobre, ma ślipie.
Boluś dostał w prezencie pod choinkę białego, ładnego.
Ślipia to ma czarne, ma.
To, to jest ty, z Rzymu papieski.
No nie, ale był taki fajny, przyjemny.
Takie gołębie to jak kurwa do głębika nikt nie wsiadają na...
Boluś dostał już gołębia. Dobra, tu coś jeszcze nagramy. Ale panowie i panie, bazar jest taki coraz większy. Nie jeszcze, bo dogram film i kupimy karmę. Po kółko zrobimy i zwijamy się. Otwarty bus jest. Mój. No. Wiesz u kogo kup? U tego jest dobra i tanio. Na wprost. U tego na wprost. No ja brałem. Dobra jest.
Ojciec.
Tam ma facet kury, wiesz? Koguta jednego, ale kogut mi jest niepotrzebny. Dogram jeszcze z półtora minuty. Zaraz podejdę przewód. Panowie, nie wiem gdzie już byłem. W której alejce. O, tu chyba nie byłem. cztery złote pocztowe, zobaczcie.
Takie ładne po cztery złote.
Na, na rosół, po złotówce, to twoje?
Nie, to sztuka po cztery złote.
A, jedna sztuka.
Tak.
Ale jest cena i każdy, nie? Co? Te ładne, nie?
Fajne. Ja mam takie, ale kosmate, nie.
Twoje? Chodzą? Dobra, panowie. Cześć. Cześć, mafiozo.
Za to będę chodził, jak kurwa wydałem pieniądze.
Budapeszty. Takie duże to chyba garłacze. To garłacze? Czy bociany te war... A są też takie bociany miałeś, nie? Takie duże bociany miałeś. Dobra, panowie. Pozdrawiamy. Tak to wygląda. Targowisko miejskie, coraz więcej. Widzę, twarz jest nowych gołębi.
Gościa nie mamy, tego co szukaliśmy. Co trzeba?
Tam kurkę, nie?
Co?
Ja tam kurkę, nie?
No tak właśnie chcę podejść, to jest kogucik, wiesz? Oni są z Pasłęka. Mają jeszcze w domu. A koguta to ja nie chcę, tam będą się lały, człowiek. Dobra, pozdrawiamy. Kogut. Ale tanio chcę za niego. Trzy dychy. Ale będą się biły, przeło.
Nauczysz ich chłopie.
Co?
Staniesz kurde krzyż, staniesz pomiędzy nimi i powiesz. <clears throat>
Nie, bo mam jedną kurkę taką, a będą dwa, a ten mały jest agresywny. Właśnie ten mały mój agresywny. Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia, panowie. Yy, będzie film z W G, jak gołąbki wracają. Zobaczymy, kto wygra. Zapraszam na kanał o gołębiach Budapesztu, Andrzej Elbląg. Pozdrawiamy jeszcze raz.
No zajechane tego nie są kurwa taki
A jak ona kupi w klatce, to co? Co?
Jak co?
Nakupi w klatkę, wiesz o co chodzi? Nie wiadomo, kiedy to było karmione. Zobacz, a te to, te to w ogóle, nie? A te?
Nie wiem, czy rosół by dobry był.
Rosół? Jak z piórami to by smakowało.
Z piórami.
Z piórami by trzymało, nie? Co? Tak to by coś między zębami zostało, nie? O, tu coś mamy. Tu mamy jakiegoś ładnego gołąbka. Tu jeszcze coś mamy.
Zakaz fotografowania.
Elegancko, proszę pana, zakaz fotografowania. Szefa, widziałeś, widziałeś swojego szefa?
Ja nie mam szefa.
Ze Świerkowej. <laughs> Widziałeś?
Ale byłem w szpitalu i się opiekował gołębiami.
Bo jest w porządku, kolega. Dobra, pozdrawiamy panowie z Elblągowa. Targ jest większy, tak to wygląda.